Faktycznie muzyka łączy w tej orkiestrze w Ochotnicy. Później muzyka zaczęła łączyć nas w całej gminie. Połączyła Tylmanową i Ochotnicę, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, a teraz połączyła jeszcze Słowację i Polskę. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy i we wcześniejszych projektach łączyli i łączą. Dziękuję bardzo całemu środowisku z Tylmanowej i całemu środowisku z Ochotnicy. Wielkie brawa dla Was za ten przepiękny projekt.
Za nami 10 miesięcy ciężkiej pracy, warsztaty gry na instrumentach, warsztaty wokalne, nagrania audio, nagrania wideo. I wszystko po to, aby dzisiaj się spotkać i zaprezentować Państwu efekty naszej pracy. Pokażemy Państwu, w jaki sposób połączyły nas góry i muzyka. Nas, czyli gminę Ochotnica Dolna i Wielką Frankową.
Slovensko to je malenká krajina, ale je veľká, keď ide o kultúru. Máte peknú kultúru aj takisto vy. Veľká Franková je naozaj veľká a je naozaj krásna. Brawa dla nich.